Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh. Jesteśmy w grze Panzar, a to jest siódmy odcinek z kolei, czyli wcielamy się w rolę Sister of Fire. Zapraszam bardzo serdecznie. Dobra, jesteśmy już w grze. Jak widać, Inquisitor, Berserker, Paladin, Sapper, Gunner już za nami. Teraz przyszła kolej na Sister of Fire. Tutaj jak zwykle rozpoczniemy sobie od tutoriala, żeby się zaznajomić z postacią, ale nie tylko, też po to, żeby zarobić doświadczenie i, tak jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, po czterdzieści potek każdego rodzaju, które są bardzo pomocne. No i tutaj oczywiście jak zwykle skrót z tutoriala plus później, w późniejszej części filmu będzie rozgrywka klasą Sister of Fire. Dobra, rozpoczynamy nasz tutorial. Dobra, jak widzimy, nasz atak lekki do najpotężniejszych to on nie należy. A jak chodzi, jeżeli chodzi o mocne uderzenie, no okolice pięciuset.
Hey, get over here, quick! We need a hand!
Too many zombies. We can't open the gate.
Dobra, rozpoczęliśmy sobie
Help us fight them off, and we'll let you in!
naszego pierwszego questa z tutoriala. Ja liczyłem na to, że ja tutaj będę już sobie naparzał fajnie ognistymi kulami, a tu niestety trzeba się męczyć walką wręcz, z czego jestem troszeczkę zawiedziony, ale na razie nie jest źle. Ponadto, co jeszcze zauważyłem, to że nasza Sister of Fire po pierwsze nie umie biegać totalnie, co to w ogóle, a po drugie ma tylko tysiąc życia na początku, także to jest bardzo, bardzo mało.
That took care of them. Come on through! Hey, get a move on it. They're waiting for you on the other side.
Dobra, dochodzimy do naszej zasadzki, którą nam tutaj przyszykowali. Mam nadzieję, że w końcu będę mógł używać tych swoich czarów, którymi są ogniste kule.
It's a trap! To arms!
No, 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 no.
Burn the bastards!
Dobra.
Burn them, sister! I've got them in my sights!
Okej, już mogę tego używać. Tylko lewego przycisku.
Drive them over here!
Tylko że zużywa to mnóstwo many i prawie w ogóle nie mogę chodzić. Jeden atak zabiera mi piętnaście many, a many mamy niewiele. Okej, nasz tutorial dobiegł końca. Jak na razie Sister of Fire bardzo mi się podoba i my widzimy się w rozgrywce. Okej, moi mili, właśnie znalazłem mi rozgrywkę. Czekałem z minutę, może nawet nie całą. Um, i, I za czterdzieści sekund rozpocznie się walka. Jest coś, o czym e, zapomniałem podczas grania e, poprzednimi postaciami, mianowicie o rozdaniu skilli. E, ja tutaj nie zauważyłem, że po przejściu tutoriala osiągamy drugi level i mamy z levelu na level e, otrzymujemy jeden punkt, który możemy sobie um, rozdać w naszym drzewku umiejętności. Ja tutaj na Sister of Fire już sobie rozdałem tego skilla i udało mi się uzyskać nową umiejętność, którą za chwileczkę sobie zobaczycie. Uuu, bardzo, mo bardzo duże obrażenia dostaje nasza czarodziejka ognia. Mianowicie ma tylko tysiąc życia, czy około tysiąc życia. Ja jestem w drużynie niebieskich i już zaczynamy przegrywać. Niestety tysiąc osiemdziesiąt życia, jeżeli dokładnie mówiąc. Cholera. Dobra. Okej, udało mi się zniszczyć wieżę. Jestem dumny z siebie. Ojojojoj. Kurczę, tutaj od boku mnie zaatakowali. Jednakże nie mam pojęcia, dlaczego nie mogę używać mojego trzeciego skilla, który sobie rozdałem w drzewku. Mam nadzieję, że to się zmieni.
Okej. Udało mi się zniszczyć wieżę. Teraz... Wow! To było coś. Fajny skill, naprawdę mi się podoba. Zaraz spróbuję go sobie jeszcze wykorzystać. Tylko do tego potrzebna jest mi energia. Czyli ta żół-, żółta tutaj... O cholera. Właśnie tak powinienem chyba to rzucić poprzednio. No nic, dopiero się uczę grać yy, tą klasą. O kurde. Jednak no, strasznie bardzo mało potrafi wytrzymać. Ponadto jest ciężko pocelować. Ja to muszę się napić. I tego, i tego drugiego. Teraz postaram się tutaj użyć jeszcze raz tych fajnych takich czaszek. Ale, o kurde, w ogóle się nie spodziewałem tego, co oni mi tu splanowali. E, Okej. Mamy prowadzenie. Już prawie dwieście punktów zdobyliśmy. Tutaj robię co mogę, żeby wspomóc moją drużynę. Okej. Bo poskutkowało. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie widzę tutaj żadnego zagrożenia. Tutaj coś jest.
O, udało mi się zblokować jego atak. Zwiewam. Aj, kurczę, nie dał się nawet napić. E, wyglądał jak Inquisitor bodajże. Stanę sobie tutaj na wzgórzu. Stąd będę sobie naparzał. Cholera, chyba... No właśnie, długo się nie utrzymam, kiedy mam atak od tyłu i od przodu. Ale to nic. Ważne jest to, że, że mamy przewagę punktową. Ja tutaj staram się yy, jak mogę. Okej, mogę sobie użyć mojego super skilla fajnego. Ja spróbuję tutaj tutaj się rozbić i dorzucić aż tam. Cholera, niestety. Dobra. Nie. Wow! Udało się przeżyć. Szybko. Dobra. A ty. Chciał mnie tutaj zaatakować. Przydałoby się troszkę many. O, szlak. Gdzie? No właśnie, widzicie, co tu się dzieje. Daje się wycyckać ostro. No ale no co mogę poradzić, jak oni znikają, ja niestety nie jestem w stanie ich zauważyć. Ale cały czas nie tracę nadziei na zwycięstwo. Już mamy czterysta punktów. Troszeczkę tutaj pogonię zniknął. Ja się tutaj będę go spodziewał. W razie czego. O, stanę sobie tutaj. Przy, przy tej pułapce, w razie czego ona mi wykryje go. O, tutaj był, widzicie.
Wow. Ale jak widzicie, również zarobiłem killa. Przedostatnie miejsce. No niestety, tutaj jednak chyba za dużo razy zginąłem. Zdecydowanie za dużo, ale nic nie jestem w stanie za bardzo poradzić na to. Biję sobie na start może tą trzecią fiolkę. Czy to coś mi dało? Nie. Nic mi to nie dało. Myślałem, że napełni mnie energią. Tutaj postaram się zdjąć. Widzę, że tam chcę postawić wieżę. Okej, udało mi się jej pozbyć. Tutaj... Może tutaj na tą skałę udałoby się wejść. Udało się. Stąd będę miał bardzo dobry widok i też będzie bardzo ciężko mnie trafić. A, nawet nie zauważyłem, że już zdobyliśmy pięćset punktów. Jak tam statystyki? pięć zabić, nie ma, nie ma jakiegoś szału i dziewięć e, śmierci, także tutaj też jest szał, ale nie w tą stronę. I, i mm, dlaczego tak się dzieje? Podejrzewam, że dlatego, że grałem pierwszy raz oraz e, ta czarodziejka ma jedynie tysiąc osiemdziesiąt życia. To jest bardzo mało. No, ale to mnie nie tłumaczy, tak? E, z tego wyniku. Ważne, że zwyciężyliśmy. To mnie zadowala. I jeżeli chodzi o ten altar, to tutaj możemy sobie rozdać skilla. Ja go dałem tutaj w tą czachę, to jest to takie wyrzucanie tych czterech płonących kul. Na poprzednich postaciach zapomniałem tego zrobić, dlatego wykorzystam sobie moment w tym filmie i teraz wam to pokażę. Wejdę sobie po kolei na Inkwizytorze. Chyba to już zrobiłem. Tak, dałem tutaj w backstab, czyli pasyw, który umożliwia mi zadawanie większego obrażenia w plecy. Na berserkerze widzicie, to jest taki plusik, ja go wcześniej nie zauważyłem. Sucker Punch. Mm. There is a ability can interrupt enemy. Aha. Czyli tutaj możemy przerywać casta.
Okej. Aha, tutaj możemy, nie wiem, odbijać jakieś coś, nie wiem za bardzo. Chyba tak. A tutaj... Yy, tutaj mamy jakiegoś skilla, który dodaje nam statystyki. Także tak, ja sobie to rozdam później. Pokażę wam jeszcze szybko pozostałych. Teraz paladyn. Może dlatego tak tym paladynem cienko mi poszło. Tak, tutaj mamy y, more effective in stay struggle against the unbelievers. Y, czyli zwiększa mi życie i mastery, ten skill. Ten skill z kolei y, Restoration. The paladin uses all his strength to heal his allies, expending a significant amount of mana in the process. Aha, okej. Czyli po prostu jakiś dodatkowy skill, który y, będziemy mogli sobie z niego korzystać, wciskając prawy przycisk myszy i on y, da nam jakiegoś lepszego heala. Aha, i tutaj możemy strzelać z łuku. Czyli tutaj już wyjaśniła się zagadka, dlaczego niektórzy mogli strzelać z łuków. Jeżeli chodzi o sapera, to tutaj mamy teleport. Możemy sobie postawić teleporcik i możemy sobie postawić pułapkę oraz jeszcze um, aha, czyli tutaj też możemy sobie używać jakiejś tam broni e, z dalekosiężnej, tak? To będzie chyba o to. W tym przypadku muszkiet. Hmm, lecimy dalej. Dalej będzie gunner. Tutaj mamy również trapa. E, również um, tak. Również e, ataki z daleka i do statystyk skill. E, lecimy dalej. Aha, dalej już jest Sister of Fire. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Kolejny odcinek zagramy sobie tankiem, także zapraszam. Okej, moi drodzy, w tym odcinku to jest niestety na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić pod spodem komentarza, dać łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał po więcej. Pozdrawiam bardzo serdecznie.